Szczęść Boże, kochani, Shalom Alechem, witam Was serdecznie i przede wszystkim 11:10, może się nam uda, zapraszam na tajemnice bolesne z Matką Bożą Gietrzwałdzką. W Gietrzwałdzie to jest takie nasze polskie Lourdes. Jest taki filmik z mini Biblioteczki Bożej, także polecam sobie odnaleźć. Dzisiaj do mnie przyszła książka. Ja to mam takie zestawienia Boże, jak to... Tu zaraz coś sobie zrobimy. Jak to u Ani bywa, tak jak Wam dzisiaj taki miks śniadankowy. Zestawiły mi się 3 razy fragmenty Pisma Świętego z Pisma Świętego, z jednej książki, z drugiej książki o tym samym. Więc czuję i ufam, że to jest dla Was, że Pan Bóg chce coś przez to powiedzieć. Tak jak Wam kiedyś mówiłam, ja rzadko, żeby coś mówię bez potwierdzenia. Jeżeli coś mi się pojawia drugi raz, trzeci w tym samym momencie z różnych źródeł, to ufam, że to jest po coś. I dzisiaj przyszła do mnie książka, już dawno ją powinnam była kupić. To jest jakieś takie troszkę zaniedbanie z mojej strony. Tomasz a Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Też gorąco polecam, bo już kiedyś spotkałam się z fragmentami z tej książki. I co? Wczoraj był filmik Veritas, Prawda, Słowo Boże, tak? Pamiętacie? Może ktoś obejrzał? Jeżeli nie, to gorąco zapraszam. Jedyna prawda. O, tutaj jeszcze jakieś notateczki wystają. O, to Słowo Boże, to Veritas. I dzisiaj przyszła mi książka i otwarł mi się fragment. Jaki wow! <laughs> Kocham takie potwierdzenia. O czytaniu Pisma Świętego. W Piśmie Świętym, rozdział 5, należy szukać nie pięknego języka, lecz prawdy. Wszystkie księgi Pisma Świętego należy czytać w tym samym duchu, w jakim zostały napisane. W Piśmie Świętym mamy szukać raczej pożytku niż subtelnych sformułowań. Powinniśmy czytać zarówno księgi nabożne i proste, jak wzniosłe i głębokie. Nie zważaj na wielkość piszącego, na to, czy posiadał wielkie czy małe wykształcenie. Do czytania niech cię skłania miłość czystej prawdy. Przypatruj się uważnie, co zostało powiedziane, a nie kto to powiedział. Ludzie przemijają, prawda natomiast trwa na wieki. Bóg mówi do nas na różne sposoby i nie ma u Niego względu na osobę. W czytaniu Pisma Świętego wielką przeszkodę często stanowi nasza zbytnia dociekliwość. Chcemy zrozumieć i roztrząsamy miejsca, przy których nie ma potrzeby dłużej się zatrzymywać.
Jeśli chcesz osiągnąć większą korzyść, czytaj z pokorą, prostotą i wiarą. Nie chciej uchodzić za uczonego. Chętnie pytaj i słuchaj w milczeniu tego, co mówią święci. Nie lekceważ wypowiedzi starszych, nie bez powodu bowiem zostały one podane. Rozdział 5 o naśladowaniu Chrystusa. Gorąco polecam książkę. No i co? Jeszcze Wam coś tam. Aha, no przecież kochana nasza święta Edytka Stein mówiła, że każdy, kto szuka prawdy, szuka Boga, bo Bóg jest prawdą. Więc każdy, kto szuka prawdy, szuka Boga, chociaż o tym nie wie, bo Bóg jest prawdą. A jego prawda to słowo. Veritas. Szczęść Boże.